Dzisiaj w H B O. <laughs> Po dwóch latach witamy w programie Chmiel czy Cwel E. Leżakowany Komes Edition. Dwa lata... O, załamanie głosu, załamanie zasady głosu. Słuchajcie no, e, dwa lata temu nagrałem taki film, nieumiejętnie, pod tytułem Komes Porter Bałtycki i on był on leżakowany y, trzy miesiące po dacie ważności. Wspominałem w tamtym filmie, że mam jeszcze dwa komesy y, w szafie. I, I to było kłamstwo, ponieważ miałem trzy komesy w szafie i, i dzisiaj będziemy konsumować jeden z nich. Wspomniałem, że ten film był nagrany dwa lata temu. To jest prawda. I ten komes jest od dwóch lat w mojej szafie. I jest przeterminowany. Efekt zamierzony. Można poznać po na przykład tym, że jest zakurzone całe. Yy, w ten sposób. I teraz właściwie pierwszy raz od dwóch lat przetrę tę butelkę szlafrokiem. Powiem wam szczerze, to trochę wyczekiwałem to na to. I ktoś mnie może zabić za to, co zrobię teraz, ale to piwo stało cały czas pionowo. I osad, który jest na dole, Mossad, wezmę teraz, zrobię coś, co chyba nie robi się, ale ja to zrobię. I to jest zamieszanie osadu z dołu, wymieszanie go w całym piwie. Co to robi? Nie wiem. Zaraz wszystko powiem, ale najpierw zaadresujemy rzeczy techniczne, bo ja jestem techniczny chłopak. Pewnie zauważyliście, że ten puchar jest super ostry, tak samo jak ta butelka, ale ja już mam twarz taką zblurowaną, a to to już w ogóle. Jest to efekt częściowo zamierzony, ponieważ chciałem, żeby piwko było w pierwszym planie, a ja usuwam się w cień. Acz to nie jest do końca prawda, bo tak naprawdę to po prostu nie mogę ustawić ostrości na mnie i na piwo, żeby to było zblurowane. Bo nie mam tyle miejsca w domu. Zaadre...
Okej, dobra, zaadresujmy teraz rzeczy praktyczne, czyli dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dziewiętnastego. Co to jest za data? To jest data przydatności do spożycia. A tu jest data produkcji, którą na pewno widać. dwa tysiące osiemnasty. I tu jest napisane tak. Na przestrzeni osiemnastu miesięcy trwałości komes zmienia swój smak. Zadecyduj, ile będzie leżakował twój komes. Mój komes leżakował pięćset dni. Czy to jest prawda? Przypuśćmy, że to jest prawda. pięćset dni około. Podobno zasada jest taka, że jeżeli piwo jest mocne, a w szczególności ciemne, to można je leżakować po dacie przydatności tyle, ile się chce.
To jest brudne.
To jest mój ulubiony otwieracz. Tak wygląda. I on jest super. On nie wygląda jak otwieracz, ale nim jest. Nie wygina kapsli wcale. A, nie było mnie długo. E, broda jest y, pandemiczna. Wąs nie istnieje, bo ja nie umiem rosnąć wąsa. Głos mi się łamie jak zwykle. Aha, odchudzam się. Tego nie widać akurat. Ale, ale, ale to jest prawda, odchudzam się. Schudłem dziesięć kilo od ostatniego filmu. Teraz y, pytanie, czy będzie to śmierdziało. Na pewno kwaśne. Pachnie kwaskowato. Wanilia i owoce. Kwaśne. Truskawka, wiśnia, wiśnia, śliweczka. Boże, jaka śliweczka. A nie powinno, bo to jest co? Malina. Taki trochę banan. Co ja mówię? Ale to jest prawda. Odczuwam, odczuwam bananek. Bananek. pięćset dni. Będzie super, jak się okaże, że nie pięćset dni. I to wszystko był clickbait. Powinienem policzyć. Ale ja tu nie jestem od liczenia. Tylko ja tu jestem od prowadzenia ważnego programu, więc włączę sobie na chwilę nic takiego. How many days since dwadzieścia pięć zero siedem dwa tysiące dziewiętnaście. pięćset osiem! pięćset osiem dni. Przecież mogłem, mogłem to obliczyć. trzysta pięćdziesiąt plus osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. pięć razy trzy, sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt plus trzysta pięćdziesiąt to jest pięćset. Policzone. Debil. <laughs> Debil jasny. No dobra, <laughs> już was nie będę trzymał w niepewności. Pachnie kwaskowato.
pięćset dni, jedziemy. Nadaje się do spożycia. A zatem teraz już naprawdę. Mm. Jest kwaskowate, jest. Ale nie jest kwaśne, tylko jest takie lekko kwaskowate. Chili. Lekko pali. Ciekawe, czy jest mocniejsze. Bo jest słodkie nadal. Więc teoretycznie nie powinno być mocniejsze, ale pali alkoholem, no ciupinkę, to się bardzo rozgrzewa. To może mieć więcej procent niż osiem i pół. To już może być ten moment. No ale co? pięćset dni i nie smakuje źle. Tymczasem kupiłem y, piwko w, na Słowacji i to piwko ze Słowacji przywiozłem w butelkach plastikowych. Okazuje się, że oni nie potrafią zakręcać tych butelek i połowa z nich była luźna. I piwo na miesiąc przed utratą daty ważności już było skwaśniałe. I to tak skwaśniałe, że śmierdziało po prostu lambikiem, krikiem i innymi ikami, a smakowało po prostu jak kwas smakowało. Tutaj pięknie zakapslowane piwo. Jest owocowe. Czuć owoce nadal. Malinę. Zupełnie jakby ktoś soku wlał tutaj malinowego. Ale malin tu nie ma soku z. Dobra składnia. Tylko są pewnie dodawane do brzeczki? Do gotowania, do kadzi są dodawane pewnie. Ciemne piwo dolnej fermentacji. Czemu mi się głos łamie? Co jest grane? Nie przystoi to. Komes Porter Malinowy. To ciemne piwo dolnej fermentacji, uwarzone z dodatkiem soku owocowego.
Jestem mądry. I leżakowane z wanilią bourbon z Madagaskaru oraz indyjskimi papryczkami chili. Czyli jest, jest dodany sok malinowy i potem jak już to piwo jest uwarzone, to jest przelane do beczek z wanilią i z chili. W aromacie i smaku odnajdziemy nuty czekoladowe oraz słodycz maliny i wanilii, przełamane pikantnością papryczek chili. I to nadal jest prawda. Mimo, mimo tego, co tu piszą. Yy, po dwóch miesiącach od produkcji zakapslowania jest świeże i owocowe, a po osiemnastu miesiącach jest wytrawne i złożone. I ja bym powiedział, że to jest świeże i owocowe. Nawet jest mniej wytrawne od takiego komesa świeżego z butelki. Żeby nie było, że kłamie. Da się tutaj zrobić jakiś taki fajny zoom? Zrobię tak, żeby było widać na pewno. dwa tysiące dziewiętnaście. Jest świeże, jest owocowe, słodkie. O, chyba mocniejsze. Możliwe, że to przez ten kwas, przez skwaśniałość. Możliwe, że przez to jest trochę takie nie takie, jak być powinno. Tak czy siak. Dobre, i to jest chmiel. Yy, wesołe dzieci. Proszę powiedzieć mi jakieś takie na przykład, yy, nie wiem, jej. Fajne. Chmiel, chociaż nie ma chmielu. Komes Porter Malinowy, pięćset dni. Dobry jest. Świeży, owocowy, aczkolwiek nie warto. Nic w nim nie czuję nie, nienaturalnego. Niewykluczone, że to nie koniec porterowej wyprawy. Niewykluczone, że jeszcze mam dwie butelki komesu różnego w szafie, zepsutego. I, i możliwe, że jeszcze się spotkamy. I to w te święta. Na H B O.